Państwo, protokół dyplomatyczny przewiduje również takie sytuacje, że już po przedstawieniu uczestników ze względu na rangę, stopnie, stanowiska, także czuję się zwolniony z, z powitania. Jest mi yy, bardzo miło i szczere gratulacje organizatorom, że dzisiaj tutaj w Gnieźnie odbywa się taka konferencja o takiej randze i o takiej tematyce. Historia pokazała, że nikt lepiej jak środowiska naukowe, akademickie nie ocenia przeszłości, historii stosunków międzynarodowych oraz teraźniejszości i przeszłości, jak właśnie eksperci, naukowcy. Dlatego też ranga tej konferencji w przededniu przejęcia przez nasz kraj, nasze państwo przewodnictwo Unii Europejskiej potwierdza tylko wschodni wymiar i Polski, i Unii Europejskiej. Bardzo dobrze, że dyskutuje się tutaj w środowisku akademickim o kontaktach z Unią Europejską naszych partnerów na wschodzie, tylko chciałbym zwrócić uwagę na jedną rzecz, że Europa nie tylko się zaczynała na Unii Europejskiej i nie kończy na Unii Europejskiej. Europa jest projektem otwartym, dlatego też mimo tych trudności, które obecnie są i na obrzeżach Unii Europejskiej, i w samej Unii Europejskiej, warto i trzeba mówić o relacjach Ukraina-Polska, Ukraina-Unia Europejska i realizować konkretne, wymierne projekty. Ja w swojej zawodowej karierze dotychczasowej tak jakoś los chciał i przygotowanie zawodowe spędziłem wiele lat na obszarze bałkańskim i postsowieckim. Wspomniał pan ambasador, że dwadzieścia lat od nawiązania stosunków dyplomatycznych. Jako konsul w Leningradzie podzielę się z Państwem taką refleksją. Był to ciekawy okres dziewięćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt sześć, rozpad Związku Sowieckiego. Przyjeżdżali ciekawi ludzie, to był początek lat dziewięćdziesiątych i poszedłem na konferencję prasową Nurijewa. To wiadomo, było dwóch światowej sławy baletmistrzów, Barysznikow i Nurijew. I obaj zresztą za czasów sowieckich jeszcze uciekli. Przyjechał, już wtedy była demokracja, na konferencję jechał do Tatarstanu do rodziny. Powiedział jedną taką ciekawą rzecz, artysta. Mianowicie, że Europa Zachodnia to już taka susza. Natomiast siła dla Europy jest właśnie w tym regionie. My naprawdę, proszę Państwa, się nie mamy czego wstydzić. Mamy wykształconą młodzież. Oczywiście w tych warunkach, jakich przyszło się nam rozwijać, nie możemy się równać z rozwiązaniami, nie wiem, duńskimi czy szwedzkimi. Ale tylko jedna rzecz, nie wstydźmy się. I chciałbym, żeby również młodzież, która uczy się Europy, również tak samo postępowała. Do czego zmierzam?
My dzisiaj sobie nie zdajemy sprawy, że to, co się stało po rozpadzie Związku Sowieckiego, w tej części naszej Europy przeszło spokojnie.